Ej, kim wy jesteście? Co robicie? Czy to makaron błyskawiczny? Nie, tylko nie makaron! Przestańcie natychmiast! O rany! To był straszny koszmar. Ojejku, jakie jasne słońce! A to znaczy, że pora iść do pracy w makaroniarni. Oglądajcie nowe wideo. Jaki makaron pani chce? Ostry czy klasyczny? Babciu, czy ty mnie słyszysz? Proszę, pokaż mi palcem, który makaron mam przygotować. Ten poproszę. Świetny wybór, babciu. Jesteś pierwsza w historii naszego lokalu, która zje tak dużo makaronu. Proszę, możesz próbować. Smacznego. O, wygląda apetycznie. Z przyjemnością spróbuję. O nie, szczęka mi wypadła. Co mam robić? To ponad moje siły. Dobrze, muszę pomóc znaleźć jej zęby, bo nigdy stąd nie pójdzie. Proszę, oto twoje zęby, babciu, znalazłem je. A, ta szczęka mnie gryzie! O nie, zaatakowała mnie! A, ratunku! Babciu, babciu! Ojej, co tam się dzieje? Nie rozumiem. Oj, oto i moje zęby. Znalazły się. Wskakujcie na swoje miejsce, musimy zjeść troszkę makaronu. Mamy go tak dużo. Bardzo pyszne. Jakiś dziwny ten młodzieniec. Co za ślicznotka przyszła do naszej makaroniarni. Normalnie oszaleję. Chyba się zakochałem. Witam w naszej makaroniarni, przepiękna pani. Proszę usiąść. Dzisiaj ja będę twoim kelnerem. Czego sobie życzysz? A, już rozumiem, mała porcja makaronu. Tyle? Nie chcę jeszcze mniej. Naprawdę? No dobrze, zrobi się. Uwaga, uwaga, twój makaron? Smacznego. Wygląda bardzo apetycznie. Zaraz spróbuję. Wow, to jest właśnie to, czego chciałam. O nie, chyba znowu się objadłam. Tak, to się zdarza. Może gdzieś razem wyskoczymy. Potwór w makaroniarni! Ratunku! Zaczekaj na mnie. Jesteś gotowa, żeby złożyć zamówienie? A, tu jest to, czego chcę. Super ostry makaron. Podaj mi go natychmiast. Chcę makaronu, makaronu, makaronu! Proszę, oto twój makaron. A tak, to super ostry makaron. Nareszcie go zjem. Chociaż tych papryczek mogłeś dać o wiele więcej. Ale zgłodniałam. Och, już czuję, jak mi w środku wszystko kipi. Super uczucie. Robi mi się coraz bardziej gorąco. Jeszcze bardziej. I jeszcze bardziej. Tak, to prawdziwy rok!
Przepraszam, ale zgodnie z regulaminem naszego lokalu jestem zobowiązany ugasić ten pożar. Tak, teraz jest o wiele lepiej. Chociaż prysnę jeszcze. Przyszedł do nas Spider-Man! Jestem w szoku! Ale wrażliwy chłopak. No dobra, zerknę, co mają w menu. Ale sen mi się przyśnił. O, to jednak nie sen. To naprawdę Spider-Man. Chcesz makaron serowy? Dobrze, za chwilę go przygotuję, mój bohaterze. Proszę. Dziękuję, przyjacielu. Spróbuję. Ach, do bani z tą grawitacją. Nie potrzebuję tych pałeczek, będę jadł rękami. O jacie, to jest pyszne! Wasz makaron jest najlepszy od tego, co kiedykolwiek jadłem. Niam, niam, niam. Ojejku, zakrztusiłem się, aj! Makaron był super, ale lądowanie nie było miękkie. O nie, gdzie moja maska? Nie widziałeś mnie. O rany. Ale masz słodki nosek. Nie, to ty jesteś słodki. Dzień dobry, witam w najlepszej makaroniarni w mieście. Możecie złożyć zamówienie. Och, ci zakochani. Wręcz nie mogę na to patrzeć. Fuj! Uważam, że to wszystko jest niezgodne z prawem. Koniec z tym. Nie zostawiliście mi wyboru. Dodam troszkę ognia do waszego związku. Niam, niam, niam. Ojej, masz takie gorące usta. To bardzo miłe. A, orety! Bardzo przepraszam. Co ty narobiłeś? Wiesz co? Usuwam cię z klubu matematyków i więcej do mnie nie pisz! A, kto to? Właśnie tak witacie klientów? Proszę, twoje zamówienie jest gotowe. Czarny makaron dla Wednesday. Smacznego. No dobrze, próbuję. No i jak? Okropne. Co ty tu za paskudztwo mi dałeś? Tego się nie da jeść. Ale jak to? Jesteśmy najlepszą makaroniarnią w mieście. Zaraz wam pokażę, co to znaczy najlepszy makaron. Czy kiedyś jedliście świeże robaki prosto z grobu? Nie? No to wam mówię, że są najpyszniejsze na świecie. Polecam włączyć je do menu. Ona zjadła robala! Zaraz zwymiotuję! Trzymaj się, jesteś w pracy! Bierze jeszcze jednego! Oj! Dzień dobry, przepraszam, ale nie wolno do nas wchodzić ze zwierzętami. Tak, tak, takie mamy zasady. Świetny wybór, droga pani, zaraz wszystko przygotuję. A co tu się wyprawia przy trzecim stoliku? Proszę pana, wszystko w porządku? A co to takiego? Pies? No co za bezczelność! Przecież powiedziałem, że do naszego lokalu nie wolno wchodzić ze zwierzętami. Zaraz wezwę policję! Stać! O, sosy sobie wezmę, były pyszne. Oddawaj to, złodzieju!
Przepraszam, ale do nas... O, miło z twojej strony. Między nami przebiegła iskra. Idę usiąść za stolikiem. Panie klaunie, gdzie jesteś? Zaraz pozbędę się tych głupich balonów. Będziesz coś zamawiać? Chcesz tęczowy makaron? Serio? No dobra, zaraz przygotuję. Wygląda całkiem fajnie. Och! Aj! Oj, nie mogę oddychać! Zakrztusiłem się! Co mam robić? Ratunku! Panie kelnerze, zaraz się uduszę! Już nic nie czuję! Widzę jasne światło w tunelu! Cześć, babciu! To okropne! Tylko nie w moim lokalu! Co? Auć! Aha! Nabrałeś się! Nabrałeś się! Niezły ze mnie aktor! Pora stąd wiać! Jestem bardzo głodna! Przynieście mi coś do jedzenia! Nic mi się z tego menu nie podoba. Ochyda! Macie okropną ofertę! Nie chcę waszego paskudnego makaronu! Wiadomość z ostatniej chwili, głośny płacz rozlega się na całej planecie. Czy ktoś może nakarmić tę dziewczynkę? A może zjesz czekoladę? Mam taką? I taką? Chcesz? Co ja mam robić? O, mam pomysł! Specjalnie dla tej rozkapryszonej dziewczynki przygotuję makaron z żelków i cukierków. Jestem pewny, że jej się spodoba. O, a co to? Wygląda fajnie. Spróbuję. O rany, przecież to żelki! Super! O jacie! Żelkowy makaron z czekoladowym syropem! O tak, udało się! Makaroniarnia? No dobrze, jestem taka głodna, że będę zmuszona wejść do tej budy. Proszę usiąść, oto nasze menu. Co to za nudy dla biedaków? Jeśli nie ogarnąłeś, to jestem bardzo bogata. O, już rozumiem. Przepraszam. Zaraz przygotuję coś wyjątkowego. Proszę, oto dla ciebie coś specjalnego. Najdroższy makaron w naszej makaroniarni. Ma przyjemny dla oka kolor. Nie wstyd jeść takiego makaronu. Auć, ten makaron jest twardy. Jak mam go jeść? Co robić? Chwileczkę, zaraz się tym zajmę. Chodzi o to, że ten makaron nie jest do jedzenia. Trzeba go nosić. Wyglądasz cudownie. To zaskakujące, ale podoba mi się u ciebie. A oto twój napiwek. To najlepszy dzień w moim życiu! Podobało ci się nasze wideo, więc szybko zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Napisz w komentarzach, którego z klientów chciałbyś widzieć częściej.